Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym dniu z życia pośrednika. Słuchajcie, dzisiaj to był mega intensywny dzionek. Co prawda pewnie ci, którzy mnie znają, powiedzą: Anka, ty masz same intensywne dzionki. Było pracowicie i powiem Wam, że jest godzina bodajże chyba osiemnasta, jakoś tak, już dawno pewnie powinnam sobie wyjść z biura i odpoczywać, ale obiecałam, obiecałam właścicielce, że przyjdę, zobaczę jej mieszkanie, sprawdzę, czy rzeczywiście może za nie dostać tyle, ile ona oczekuje, że zrobię to wszystko, co zawsze robię, czyli wymiary, rzut mieszkania, swój tak zwany property form, czyli taki formularz, na którym uzupełniam wszystkie dane techniczne nieruchomości, że podpiszemy umowę, no i że będę starała się znaleźć właściciela na to mieszkanie. Budynek wybudowany, o czekajcie, bo to będzie, muszę odłożyć, bo to będzie szeleścić przez to, że jest folia. Budynek wybudowany w dwa tysiące osiemnastym roku. Czteropiętrowy. Słyszycie trochę hałasu spoza tutaj, dlatego że jest basen, jeden, drugi, trzeci, w sensie, że w sąsiedztwie każdy z budynków ma basen, więc teraz przy tym upale, słuchajcie, jest naprawdę upał, przy tym upale wszystkie dzieciaki siedzą na basenie, więc je troszeczkę słychać. Moi drodzy, budynek czteropiętrowy, znajdujemy się na trzecim piętrze, od strony południowo-zachodniej, więc już teraz o tej porze nie ma tutaj tak dużo światła, sami to widzicie. Pozaświecałam światła tutaj w środku, żeby pokazać Wam, jak to wygląda, ale już tego światła słonecznego nie ma tak wystarczająco. Budynek, który jest przed nami, trochę to światło zachodzącego słońca nam tutaj zabiera. Um, mieszkanie o powierzchni czterdziestu sześciu metrów już z balkonem. I teraz tak, ja dzisiaj proszę Was o zrozumienie, bo po całym dniu pracy jechanie dwadzieścia sześć kilometrów od Alanii plus zmobilizowanie się, żeby cokolwiek nakręcić, naprawdę wymaga dużo siły, zwłaszcza że słuchajcie, dzisiaj od rana, od godziny bodajże dziesiątej jeździłam z klientką, akurat dzisiaj w że tak powiem, w swojej roli tłumacza. Jeździłam po bankach, różnych urzędach, instytucjach i, i gdzieś tam załatwialiśmy różne sprawy i po prostu tak chodzę, słuchajcie, już jak, jak po prostu jak po karuzeli, ale damy radę. Kto, jak nie my, damy radę. Mój mąż Szukru wierny, zawsze pomocny, yy, przyszedł, wymierzył, bo wiecie, no pewnymi rzeczami jednak się dzielę, jednak nie wszystko robię sama. Wiecie o tym dobrze, że to Szukru jest tym, który przyjeżdża, wymierza i robi yy, rzut mieszkania, a ja to jestem ta, która robi to, co robi najlepiej, czyli gada. <laughs> Na zero skromności, nie? Żartuję z tym gadaniem, to wiecie jak jest. Jak mam coś do powiedzenia, to się staram to jakoś Wam przedstawić, jak nie, to nie. Jesteśmy w dzielnicy Avsallar. Jeszcze raz zajrzę do, zajrzę do mojej e, ściągi. Dzielnica Avsallar. Powiem Wam tak. To jest takie miejsce, gdzie jeszcze parę lat temu było mega zielono. Teraz już powolutku, powolutku, albo trochę szybciej. Niestety ta zieleń y, troszeczkę zaczyna ustępować miejsca budynkom, ale przed tym się nie ucieknie, tak? Dobrze o tym wiemy, że plan zagospodarowania przestrzennego w Alanii jest jaki jest i jednak stawia się na to, żeby biznes się kręcił, tak? Żeby budynki się budowały. Ale mimo tego, gdy wyjdziecie tutaj na balkon, teraz nie będę kręciła na balkonie, bo ten hałas dzieciaków z basenu nam troszeczkę będzie przeszkadzał, ale słychać odgłosy śpiewających ptaków, tak? Są jednak drzewa naokoło, jest jednak normalnie cisza i spokój, pomijając te hałasy z basenu, które nie są też cały czas, tak? Wiadomo, dzieciaki wchodzą, od czasu do czasu wychodzą i, i to też gdzieś tam się wiąże z wysokim sezonem, tak? Mamy lipiec, sierpień, tak będzie, potem się już uspokoi. W tym budynku mamy basen zewnętrzny, będzie na przebitkach tutaj na tym wideo. Mamy saunę, mamy łaźnię, mamy siłownię, części wspólne zadbane. Właścicielka powiedziała, że naprawdę z tego jest zadowolona, że płacąc trzydzieści pięć euro miesięcznie ma dostęp do tych części wspólnych, tak? Basen codziennie bodajże do godziny dwudziestej drugiej, sauna i łaźnia raz w tygodniu są wyznaczone, są wyznaczone dni i wtedy działa właśnie to w ten sposób. Niestety nie cały czas, bo umówmy się, słuchajcie, pandemia zmieniła oblicze tego, jak są wykorzystywane części wspólne tutaj w osiedlach. Czekajcie, bez trzydzieści stopni, minuta. Powrót do normalności. Pandemia na tyle zmieniła formę korzystania z części wspólnych, że chociażby wzrost kosztów prądu sprawił, że wykorzystanie sauny i wykorzystanie łaźni już dużo więcej kosztuje wspólnotę mieszkaniową, więc gdzieś tam przy takich małych budynkach, małych osiedlach, tak, gdzie na piętrze masz tylko kilka mieszkań, jeden budyneczek, no i podzielenie tych kosztów ogrzania sauny, ogrzania siłowni na kilkanaście mieszkań, no sprawia, że ten koszt jest wtedy wyższy. Więc bardzo często rozwiązuje się to w ten sposób, że właśnie sauna i łaźnia są, albo najczęściej łaźnia są raz w tygodniu. Sauna to różnie bywa, czasami sauny są cały czas włączone, czasami się je włącza po prostu pół godziny przed wejściem, w zależności właśnie od tego, czym kompleks większy, tym szansa, że części wspólne będą cały czas działały większe, ale to nie jest regułą. Słuchajcie, nie ukrywajmy, bardzo, ale to bardzo um, forma zarządzania, standard zarządzania nieruchomością wspólną ma wpływ na cenę nieruchomości mieszkaniowej. Taka jest prawda, tak? Jeżeli wchodzisz do jakiegoś osiedla i widzisz, okej, fajnie, basenik zadbany, ogród zadbany, możesz korzystać z sauny kiedy chcesz, możesz korzystać z łaźni kiedy chcesz, no to już jest mega luksusowa wersja i najczęściej jest stosowana tylko i wyłącznie w osiedlach wybudowanych w koncepcie hotelowym, bo to się musi opłacać, tak? To musi być tak, że jeżeli mamy gości hotelowych, oni tam korzystają, płacą za różne rzeczy dodatkowo, tak, za masaże, za to, za siamto, jakieś, nie wiem, spa i w ogóle, to wtedy to jest samo w stanie się utrzymać. Natomiast przy osiedlach mniejszych czy budynkach tego typu jak ten, no to wtedy nie oczekujmy standardu hotelowego. Aczkolwiek według mnie, w porównaniu do tego, co my mamy w Polsce, to w dalszym ciągu trzydzieści pięć euro za nielimitowany dostęp do basenu, siłowni i raz w tygodniu sauna z łaźnią, według mnie to jest tak mega fajnie. Jeśli chodzi o lokalizację, czterysta metrów od plaży. Pamiętajcie, że mimo tego, że bardzo często mówi się, że Alanya to piaszczyste plaże, złote piaski, w ogóle to wiecie, to tak jest. Jak to słyszę czasami, to po prostu mi się robi słabo, dlatego że no tak nie jest tak do końca, tak? Ja wiem, że reklama dźwignią handlu i trzeba się zareklamować i w ogóle. I czasami też Wam powiem, że jak widzę teksty, które <laughs> moje ekipy piszą, moi ludzie od reklamy piszą, to się łapię za głowę, ale nie jestem w stanie tego wszystkiego kontrolować. Bo ja, ja, ja nie z tych, słuchajcie. Ja nie lubię przesładzać. Naprawdę nie lubię przesładzać. I stąd apeluję, Paweł, do ciebie, Bogna, Natalia, pisząc nasze opisy nieruchomości, trzymajmy się faktów jak najbardziej, ok? Nie przesładzajmy.
Więc właśnie wracając do kwestii przesładzania plaży, nie wszystkie plaże są idealne, nie wszystkie plaże są piaszczyste, ale znajdujemy się akurat w tej dzielnicy, dzielnicy Avsallar, zaraz obok Incekum, które mają najlepsze plaże w regionie. I to są rzeczywiście plaże, które są idealne dla rodzin, idealne dla dzieciaków, dlatego że w plaże w tym regionie mają to do siebie, że są szerokie i zejście do wody jest płaskie, zejście do wody jest bez kamieni najczęściej i wchodzisz sobie do wody, słuchajcie, tak trzydzieści, czterdzieści metrów i macie wodę po kolanko. Także jest super. Także tu, w tym regionie, jeżeli ktoś jest takim naprawdę miłośnikiem plażowania, jeśli ktoś ma dzieci i chciałby przyjeżdżać na wakacje i mieć spokój ducha, wiadomo, no musicie na nie patrzeć od czasu do czasu, nie? Ale jak sobie wejdą nawet dwadzieścia metrów w głąb i mają wodę po pępek, no to są w stanie się tam sami bawić, tak? Ja jako matka trójki dzieci to mega doceniam tą plażę, bo ja specjalnie jadę z Alanii, czy je, jeździłam, teraz już tak nie, tak? Moje dziewczyny już są duże, ale gdy były malutkie, to specjalnie wsiadałam w auto i te dwadzieścia parę kilometrów jeździłam tutaj, ale robili to też inni, więc czasami jest tłoczno. <laughs> Właśnie przez to, że są fajne te plaże, to wiadomo, że są też oblegane. Aczkolwiek w tym regionie, zaraz w tej dzielnicy Incekum, jest taka popularna plaża publiczna i tam jest najbardziej tłoczno. Ale pamiętajcie, że te plaże się ciągną wzdłuż kilometrów i można sobie znaleźć takie swoje miejsca, tak? Troszeczkę bardziej dzikie. Okej, nie będzie tam toalety, nie będzie tam pryszniców często, tak? Będą to te niezagospodarowane części plaży. No ale myślę, że dacie radę sobie poradzić. Okej, co jeszcze ważnego bym Wam chciała powiedzieć? Dobrze wiecie, że ja tak z jednej strony to mogę Wam opowiadać. Tutaj mamy aneks kuchenny, tutaj mamy piekarnik, kuchenkę gazową, lodówkę, tutaj nie mamy y, czegoś tam, a tu mamy coś takiego, ale to widzicie, tego Wam opowiadać już nie będę. Skupiam się jak zwykle na faktach, które mnie przekonują w stronę zakupu, tudzież które zwracają moją uwagę w tą stronę, żeby zobaczyć, czy są jakieś minusy. Jakim może być minusem to miejsce, znaczy w tym miejscu, jakie mogą być minusy? Myślę, że jeżeli ktoś chciałby mieć ten dostęp do sauny i łaźni non-stop, no to pamiętajcie, wybieracie wtedy ofertę tą, tutaj ją Wam podlinkuję, tu albo tu Wam ją podlinkuję i tam macie dostęp cały rok, cały czas, od rana do nocy. I wtedy kupujecie to. Natomiast jeżeli ktoś nie lubi mega turystycznych, zatłoczonych miejsc, to wtedy jak najbardziej ta oferta, to mieszkanie. A jeszcze biorąc pod uwagę, że ma bardzo rozsądną cenę, bardzo, bardzo jak na współczesne czasy tutaj w Alanii, Cena w naszym linku, słuchajcie, w opisie, jak zawsze, macie link na naszą stronę, wchodzicie sobie na stronę, po prawej stronie macie guziczek zarejestruj, zaloguj. Wchodzicie, jeżeli jeszcze tam nie byliście, rejestrujecie się, podajecie proste informacje, imię, nazwisko, e-mail, numer telefonu, wpadacie do bazy, baza Was akceptuje i macie dostęp i do cen, i do porównywarki, i do zaznaczenia ofert ulubionych, i do e, poradnika, i do takich rzeczy, które zarezerwowałam dla zarejestrowanych klientów. I jedna bardzo ważna prośba, słuchajcie, mega ważna prośba. Nie będę ukrywała, że system, który wprowadzamy właśnie z tą rejestracją, z C R M-em i tak dalej, jest czymś, nad czym teraz pracujemy. On jeszcze nie jest, wiecie, idealny. Jeżeli macie jakiekolwiek problemy z tą rejestracją, z logowaniem się, to bardzo, bardzo Was proszę, dawajcie znać, piszcie, nie wiem, na WhatsAppa, piszcie maila, obojętnie gdzie tam znajdziecie. W opisie macie oczywiście adres mailowy do mnie, anna kropka gok małpa mieszkanie turcja kropka p l. Piszecie do mnie, ja wtedy się skarżę, wysyłam to do Szymona. Szymon ma oczywiście dość moich skarg, ale ponieważ współpracujemy, to zerknie, zobaczy, naprawi, poradzi i będzie dobrze. Nie? Wszyscy, którzy są w I T, pozdrawiam, kocham Was. To jest po prostu przedział, prze-, prze-, przecudowny dział branży. E, czekajcie, czekajcie, słuchajcie, nie dam rady, nie dam rady. Mówcie, co chcecie, ale w takich warunkach należy się troszeczkę posiłkować, e, wodą, która się wypaca w tempie błyskawicznym. Najpiękniejsza rzecz, która może być w Alanii latem, to klimatyzowane <laughs> pomieszczenie i szklanka zimnej wody. To się tutaj bardzo ceni, naprawdę. Nie no, żartuję, są dużo piękniejsze miejsca. Pamiętajcie, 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 nie róbcie takiej głupoty, żeby kupować nieruchomość w miejscu, którego nie poznacie. Sprawdzajcie. Tak, sprawdzajcie, zwłaszcza jeżeli myślicie o tym, żeby trochę tutaj pomieszkiwać, a nie tylko ulokować pieniądze. Sprawdźcie, jaka jest temperatura. Jeżeli nie lubicie gorąca, to polecam Wam inne kierunki, nie Turcja. Latem tutaj jest ciepło. Chyba że od razu zakładacie, tak jak wielu z moich klientów, że będziecie spędzali tutaj jesień, zimę i wiosnę. To wtedy jak najbardziej. Natomiast lato jest dla wytrwałych. Tak, właśnie. Okej, nagadałam się.
Zapraszam Was do, do obejrzenia mieszkania. Znajdę jakąś muzyczkę, nie? Tam będziecie sobie oglądali, jak to wygląda. Po szafkach zaglądać nie będę, bo pani właścicielka tutaj teraz jest na swoim urlopie, więc ma pełne szafeczki swoich rzeczy, więc tam jej zaglądać nie będziemy. Jeżeli mielibyście ochotę rozliczyć się w Polsce za tą sprzedaż, jest to możliwe, a więc odpada Wam kwestia transportu, tudzież przesyłania pieniędzy do Turcji. Także pamiętajcie, że macie z nami taką możliwość. Co jeszcze byłoby ważne? Niech pomyślę. Mieszkanie zobaczycie za chwileczkę. Ja powiedziałam, co wiedziałam. No i tyle, nie? Ja już idę na zasłużony odpoczynek. Weekend przede mną <laughs> źle, no słuchajcie, wy to oglądacie w niedzielę. Ja to kręcę w piątek, tak? Więc weekend przede mną. W momencie, kiedy wy to będziecie oglądali, ja już też będę odpoczywała, ale naprawdę mam nadzieję, że ten tydzień, nowy tydzień będzie fajny. Jestem przekonana, że będzie fajny. Na pewno będzie intensywny, bo nie widzę powodów, żeby tak nie było. Nawet, nawet słuchajcie, jeżeli generalnie rynek wygląda w ten sposób, że od czasu e, tego, co się wydarzyło w lutym, tak, szóstego lutego, trzęsienie ziemi, potem wybory i tak dalej, i tak dalej, to rynek takie perturbacje różne przychodzi i tak ludzie patrzą po sobie nawzajem i tak nie do końca wiedzą, co to będzie, jak to będzie. A ja przeszłam już perturbację w dwa tysiące ósmym, gdy tutaj sprzedaż dla obcokrajowców była na chwilę wstrzymana, na kilka miesięcy, na czas nowelizacji ustawy. Przeszliśmy przez to, jest dwa tysiące dwudziesty trzeci, idziemy dalej. Rynek, to, to pamiętam, słuchajcie, ze szkoły może dużo nie pamiętam, ale, ale to, że jednak gospodarka to jest sinusoida, tak? Raz dół, raz góra, raz dół, raz góra. No i widzę jedno, od dwa tysiące ósmego, odkąd ja tutaj jestem, ceny stopniowo powoli, powoli rosły, potem pandemia, wojna na Ukrainie gwałtownie wzrosły, podwoiły, czasami potroiły swoją y, wartość i w tym momencie znowu jest tak jakby taki troszeczkę okres stabilizacji i w zależności, co się będzie działo w gospodarce i w polityce, tak oczywiście będą odreagowywały nieruchomości. Jak będzie, tak będzie, ale jednego jestem pewna, zapotrzebowanie na ciepełko, słoneczko, zapotrzebowanie na dobre jedzonko, zdrowe jedzonko jest i nie zmieni się. Czyli nieruchomości w Turcji będą się cieszyć popytem zawsze. Więc jeżeli macie ochotę w bezpieczne miejsce ulokować pieniądze, nawet jeżeli na tym mega mnóstwo kasy nie zarobicie, to je ulokujecie w bezpiecznym miejscu i potem zdecydujecie sami, co z nimi zrobić. To nie będzie korona duńska czy korona norweska, z którą wiecie, co się dzieje w tym momencie. To jest mieszkanie, które Lekko, lekko, to nie są duże różnice, lekko może wzrosnąć bądź y, stracić w momencie normalnej, stabilnej sytuacji na rynku, natomiast nie traci połowy wartości z dnia na dzień. Także wiecie, do, do kogo się zgłosić, <laughs> jeżeli macie ochotę wejść w ten temat. Wszystkiego najlepszego. Hmm, jakiego tygodnia Wam życzę? Nie wiem, czy takiego spokojnego, bo ja czy tak spokojnie, to jest tak fajnie. Życzę Wam, żebyście szli za swoimi planami, marzeniami, realizowali to, co macie do zrealizowania i żebyście się z tego cieszyli, żebyście realizowali to, co trzeba, tak jak trzeba. Widzimy się pewnie znowu za tydzień, zobaczymy. No chyba że będę miała siłę, że nie będę miała migreny, że będzie wszystko fajnie i porobię trochę shortów. To się z Wami oczywiście podzielę. Trzymajcie się, wszystkiego najlepszego. Pa!